Według badań Eurostatu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Polska jest na czwartym miejscu od końca, jeżeli chodzi o wykorzystanie technologii związanych ze sztuczną inteligencją. E, Średnia dla Unii Europejskiej to jest osiem procent, natomiast w Polsce trzy przecinek siedem procent firm wykorzystuje na co dzień technologię sztucznej inteligencji, gdzie większość wykorzystania tych technologii jest przez firmy powyżej dwustu pięćdziesięciu osób. Polska niestety jest krajem, w którym mamy bardzo dużo starszych firm prowadzonych przez, e, rodziny i często pracuje się w nich niestety na pewnego rodzaju doświadczeniach, ale też obawach przed, przed, przed technologią. I teraz jeżeli mamy mniejsze firmy, które chcą konkurować z większymi firmami, to na dzień dzisiejszy one jedynie mogą konkurować lepszym wyko-, wy-, wykonywaniem tych samych usług. I to się dzieje dzi-, dzięki między innymi dzięki technologii, ale też innemu podejściu do, do procesów, innemu podejściu do wartości generowanej dla klienta. Więc nie jest tak, że te firmy są na straconej pozycji, natomiast no, potrzebują trochę odwagi i chęci, aby tą, e, inwestycję w sztuczną inteligencję podjąć i wykorzystać ją do zwiększenia efektywności. W polskich firmach bardzo często, e, panuje przeświadczenie, że jedynym sposobem na zwiększenie efektywności jest zatrudnianie kolejnych, e, ludzi i brak, nie ma, i nie ma potrzeby inwestycji w narzędzia, które pozwalają zwiększyć efektywność zespołów, które, e, które mamy. Jest to o tyle problematyczne, ponieważ ze względu na zmiany strukturalne zachodzące w naszym społeczeństwie, tych ludzi jest coraz mniej niestety do pracy, co widać zresztą w badaniach, w badaniach GUS-u, że nasze bezrobocie się nie zmienia, pomimo tego, że schodzą nam ludzie z rynku, z rynku pracy. Więc niestety, jeżeli nie zadbamy o to, aby odciążyć ludzi z takich manualnych, powtarzalnych zadań, no to nasza efektywność nie, nie wzrośnie i przez to będziemy mieli gorszej jakości usługi. Jeżeli chodzi o, o zmianę, o zmianę tego trendu, istotne jest kilka rzeczy. Podstawa jest to edukacja. Wydaje mi się, że mamy bardzo duży problem, jeżeli chodzi o brak kompetencji, e, cyfrowych. I tak jak jeszcze młodzi pracownicy wchodzący na, na rynek, dla nich jest to normalne, tak jeżeli mówimy o starszej kadrze menedżerskiej, to się okazuje, że oni mogą być często blokerem zmian zachodzących, zachodzących. Jest to normalne, że boimy się nowych technologii, natomiast bez odwagi i bez inwestycji w cyfrowe kompetencje na wszystkich poziomach firm, w firmie trudno będzie, trudno będzie osiągnąć efekt. Drugim elementem są dane. Bez danych dobrej jakości nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak naprawdę działa nasza firma. I też bez danych dobrych jakości nie da się wdrażać technologii sztucznej inteligencji w firmach. No i na trze-, trzeci punkt, który też jest równie istotny, może być najważniejszy, to odpowiednia kultura. Jeżeli w naszej organizacji nie mamy kultury pozwalającej pracownikom eksperymentować, dającej możliwość mylenia się, uczenia się i wspierające, y, wspierające wykorzystanie nowych technologii, dające im pole na wprowadzanie nawet małych innowacji, no to wtedy nieważne co zrobimy, to te zmiany nie będą się w naszych organizacjach działy.